Rozpoczynamy Battlefielda w takim razie. Co to za pistolet ja mam? Dobra, zaczynamy. Widać, że wystarczająca liczba osób wbiła na serwer. Fajnie, wolne jest, to was jest dużo, to szybko serwery zapełniamy. Normalnie w tygodniu jakbym włączył, to byśmy tak ładnie sobie nie pograli. Czy moim zdaniem Steam nie ma za drogich gier? Jasne, że ma bardzo drogie gry. W życiu na Steamie gier nie kupujcie. Dobra. Do akcji wkraczamy. No i jedziemy sobie tutaj. O Boże, tu nie ma mapy. No tak, bo to jest hardcore. O ja, jebłem w swoich. Zajebiście. Dobra. Podajcie serwer. Tytuł streama już zmieniłem. Robin Pie jest z nami. Siema Robin. A co ta mapa taka duża? Aha, bo to nie w tą stronę się biegnie. Boże, już myślałem, że jest otwarte tam z tyłu coś. Uwaga, zapas R P G, R G O. Co to jest R G O? Co to jest R G O? I M trzysta dwadzieścia Ząbek napisał. No R P G, no S M A F, no M trzysta dwa, no R G O. Ja nie wiem, co to jest R G O. Kto mi powie, co to jest R G O? Może czemu się zaczyna z plecami do tego, do respa? Znaczy plecami do walki? O Boże. What the fuck. Granat. Co, granatów nie wolno? To jak ja mam grać bez granatów? Przecież granat to jest, kurde, podstawowa sprawa. Masakra. To jest za serwer. No Claymore C trzy, w ogóle nie ma żadnych, tylko po prostu sam ten.
Nie lubię tych hardkorów. To jest takie kamperstwo, wiecie, stanie się w jednym miejscu, ludzie biegają i się tylko w nich strzela się w nich tylko.
你的衣箱来了，拿好。
Eee, I tylko, no i tylko się strzela.
嘿，你的衣箱来了，快拿走。
Podnoszę ja to życie. Nawet nie wiem. Hmm, hmm, hmm. No na pewno i co, nic nie trafiłem, tak? Granatem mnie rzucił.
你的衣箱来了，拿好。
Kurde, Seba. Dobra, Seba chyba dostał. No chyba nie bardzo. Torba Borba mnie zabił. Słuchaj, jak grałeś na metro, to powinieneś wiedzieć, dlaczego granaty są zabronione. No jakoś grałem na tej mapie z granatami, grałem na metro z granatami i nigdy nie było problemu. Tylko ludzie mają jakiś problem i sobie później wymyślają głupie zasady na serwerach. Nie lubię takich serwerów z durnymi zasadami. I od pleców. No, pojebane są serwery, gdzie są zabronione niektóre bronie. Po to je dodali, żeby ich używać, dokładnie. Wiecie, bo to ludzie, są tacy ludzie, którzy mają problem z tym, że na przykład, o Boże, już zabił mnie z czołgu i zamiast wziąć, kurde, mechanika i go wysadzić, to płacze, a jak ma swój serwer, to zablokuje w ogóle czołgi, nie? No i to jest właśnie takie coś. Dostał z granatu w cias- ciasnym przejściu, bo stał jak pipa. Wiecie, zablokują zaraz strzelanie w plecy, bo powiedzą, że wiecie.
嘿，你的衣箱来了，拿好。
Hmm. Boże, ja nie wiem, co się dzieje tutaj na tym serwie. Co to w ogóle jest? Nie mam ammo. Nie wiem, co kto takim broń sobie wziął w łapę. Jakąś dziwną. No wyskocz. W lewo poszedł? Dobra, jednego. Lewak jeden, Robin Pie, admin. Coś Robin Pie zrobił chyba. Nie wiem, co się stało. Wyłącz dźwięk. Sister, czemu ma wyłączyć dźwięk?
Grałeś na szesnaście, jest więcej, to nie da się ruszyć przez spam granatami. Ziarno, bo w tą grę trzeba umieć grać. Ta gra nie polega na tym, że się stoi, kurwa, i czekasz. Przepraszam, przeklnąłem, aż się zdenerwowałem. Ta gra nie polega na staniu w miejscu i czekaniu, aż się granat cię rzuci, nie trafi. Po prostu ludzie grać w to nie potrafią, bo y, jeszcze inny głąb ustawi serwer na dwieście procent ticketów. Po to jest, y, po to jest na rushu siedemdziesiąt pięć ticketów, żeby ludzie grali w tą grę, a nie kampili. No, jak się kampi, to się granatem dostaje. Zresztą co ja wam będę opowiadał? Co żeś dostał, kurde? Się aż ze schodów spadłeś, brodaty, co?
I can smell you.
I can smell you. Jest możliwe. Jak na mapach z...
Dopiero się zrespiłem.
Co to za gadka, że na mapach z wąskimi przejściami nie ma możliwości pójść gdzie indziej? Przecież ta mapa ma cztery, cztery ścieżki tutaj, żeby iść gdzie indziej. Można iść dwoma drogami dołem, można iść górą dwoma drogami, można iść, można iść na zewnątrz. Przecież to jest wielka mapa. Na metro się dało z granatami, ze snajperami przejść, to tu się na pewno nie będzie dało. Weźcie mnie, nie rozśmieszajcie, naprawdę.
To czemu mam ping trzysta?
Mm. Czemu masz ping trzysta? Nie mam zielonego pojęcia, wiesz? Jeśli, jeśli jest sześćdziesiąt cztery i wszystko jest zaspamowane... Boże, ludzie, ale kto puszcza serwery na trzydziestu dwóch graczy, mapy na sześćdziesiąt cztery? To też jest kolejna, wiecie, kolejny pomysł jakiś. Nie wiem, kto to wymyśla. Naprawdę, te mapy w Battlefieldzie są w miarę przemyślane i nie ma nigdzie takiego problemu, że trzeba nagle coś blokować.
Bożeż, skosił, kurde, trzech naraz.
No, że się coś nic nie trafiali, nie wiem, jak że się to zrobili.
Ładnie. No bo kurde mam ping trzysta, nie wiem czemu.
E, moi drodzy... No, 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 tak. Ja ci powiem, jaki masz. trzysta, rzeczywiście jesteś na końcu. <laughs> Brodaty zamyka.
No bo wiesz, coś mi wyskakuje i, i kurde nie mogę trafić nawet, nie wiem co mi ściąga tyle. Czasami odpalam Origina, nie? I on sam z siebie wysyła sto kilo.
Ach, granata chciałem rzucić. Mm, wysyła? Może masz jakieś dzielenie się informacjami albo coś z nim, wiesz, że zaznaczyłeś.
Tak, wysyła. Nie, nie.
Chcę brać udział w ankietach czy czymś tam i ci, wiesz, wysyła jakieś pliki z dysku, zrzuty.
Ja to wszystko powyłączałem.
No ale co z tego, że ci wysyła, to, to aż tak ci spowalnia?
Jak ja mam sto na fulla, znaczy sto na max mogę wysłać swoim internetem, a mi wysyła sto.
Aha.
A nie możesz na routerze przyciąć do osiemdziesięciu wysyłanie?
Wiesz, jak przytnę Origina wysyłanie, to od razu też gra żabi strasznie. Nie wiem, co on coś z gry wysyła po prostu bezpośrednio, nie wiem co.
Hmm.
Chyba sobie daruję na razie.
No Boże, człowieku, mój mnie zabił, mister Groszek spanikował.
No i widzisz, rozłącza mnie z grą za pinga, nie? Mam napisane, że ping za duży. Od razu Origin przestaje wysyłać, nie?
Hmm. No wiesz, no sto kilobajtów, kurde, upload, to ja nie wiem, kto ci taki dał, to jest bardzo mało. To wiesz, pamiętaj, że tyle ile pobierasz, tyle musisz wysłać. Znaczy tyle ile wysyłasz, musisz pobierać. Aha, to na odwrót. No nieważne, tak czy siak może ta gra wysyłać sto kilobajtów, ja nie wiem, co ona tam wysyła, wiesz. Jakieś emblematy, nie wiadomo co. sto kilobajtów w naszych czasach to ja nie wiem na czym, na modemie chyba telefonicznym. Brodaty, co powiedz mi, co ty masz za internet?
Siedzę na tym, na słupie morsem nadaję.
A w ogóle na czym ty siedzisz?
<laughs>
Co ty masz za internet, weź mi wytłumacz.
No, stradę dziesięć na jeden.
Neostradę dziesięć na jeden, a nie możesz wziąć Neostrady sto na dziesięć?
Nie, bo po prostu kable na osiedlu są tak słabe, że proponowali mi dwadzieścia na jeden i to wszystkim chyba proponowali, żeby zwiększyć.
Hmm.
Włączyli i na całym osiedlu nie ma internetu, nie?
No, a na L T E nie możesz się przełączyć?
Przy lesie mieszkam. Mieszkam przy lesie, po prostu wszystko jest, wszystko jest stłumione.
No i co z tego, że przy lesie? Co za różnica? No, ale może od drugiej strony masz gdzieś ten. Wiesz, kurde, no i leży.
Od drugiej strony mam wzgórze, więc siedzę w dole przy lesie. Najgorzej.
Nie wiem, powiem ci, brodaty, no wydaje mi się, że L T by mogło zadziałać, żebym sobie na jakiś kij na dziesięć metrów wyciągnął nad domem z anteną, wiesz, żeby w to wzmocnić sygnał i może by poszło.
Ale tylko dzisiaj. Wczoraj grałem chyba z trzy cztery, czy cztery godziny Battlefielda i nie było problemu. Ping pięćdziesiąt, spoko.
No. O fuck, swojego. Ojoj. Ojoj, jeszcze mi granatem ktoś załatwił. To w końcu nie wolno tych granatów, czy wolno, bo już nie wiem. A, punish before kicked, tak? Nie wiem. Wywala tych ludzi za granaty?
No pewnie tam. Jak cię zabiją, spaniszujesz, to on ginie, a pewnie za trzecim razem zostaje wyrzucony z serwera, nie?
Hmm. A panie, idźcie z takim kurde podchodzeniem.
No fuck. Kurde, z prawej był jeszcze. <clears throat> Mega kill cztery. Tori ustawił się gdzieś i skampił. Czuję to. <clears throat> Czuję, że tak było.
Pewnie z granatnika pojechał.
Hmm. Ale co, kogoś wywaliło? <clears throat> Dobra, zabity. L T E przynajmniej z plusa nie ma limitu w nocy, a w dzień jest podobno spore ograniczenie. <clears throat> Nie wiem, czy może być bardziej spore ograniczenie. Ten upload brodatego to brzmi jak L T E już z wykorzystanym limitem.
Myślałem nad tym L T, ale wiesz co, sprawdzałem y, transfer, nie? Jest niewiele mniejszy od tego, co ja mam po kablu.
Naprawdę tutaj koleś, jak on tu wlazł? Transfer niewiele ten? Bo to nie jest tak, że właśnie tam jest duży, tylko zależy od połączenia.
No, niewiele mniejszy. Nie, nie. Mam daleko do anteny i w ogóle. To jest... Chciałbym, nie wiem, albo dogadać się z jakąś firmą, która by położyła kabel, bo to dosłownie trzysta metrów kabla.
O fuck, to mój.
Albo nie wiem.
Boże, z laserem koleś.
Czy ja tam z pingami nie mam problemu, w każdą grę mogę grać, wiesz, przez sieć, nie?
No.
Z małym pingiem. I nie wiem, czemu ten Battlefield dzisiaj się tak fochnął. Chodzi o wysyłanie na YouTube'a, nie? Jak ja mam wysłać powiedzmy te osiemset mega, czy tam siedemset mega i to zajmuje cztery godziny, czy pięć.
A nie masz tak, że sobie nagrywasz, a później gdzie gdzieś tam do, w robocie, czy gdzieś tam to po prostu
No już tak robię teraz.
uploadujesz z komórki. Albo jedziesz do Maca, stary, i z Maca. Co jest tam zamiecią? Nic nie widzę kompletnie.
Znaczy z tymi internetami bez limitu to jest mały przekręt marketingowy. To hasło bez limitu znaczy, że po prostu cały czas masz, że ci nie wyłączą, a prędkość masz minimalną, jak przekroczysz transfer.
Tak, tylko że te transfery zazwyczaj są takie, że wiesz, już dają sporo, nie?
No. Ja poszedłem do lokalnej firmy, tam u mnie chyba media, me, coś tam z media, jakieś hasło, nie? W Szczecinie jest.
Media, internet.
No i tam wiesz, no gadałem z nimi tam przez chyba dwie godziny, czy, czy przez godzinę i oni mówią, no tak, bez limitu, wszystko bez limitu, bez limitu, bez limitu, nie?
No. I co?
Przeczytałem umowę, a tam bez limitu znaczy właśnie to, że możesz mieć pięć kilo pobierania, pięć kilo wysyłania, ale masz bez limitu, bo możesz używać cały czas, niezależnie gdzie jesteś.
No. No dobra, ale co, lokalna firma ci daje tra- ograniczenie transferu? Kiedy tak?
Tak, po przekroczeniu, po przekroczeniu limitu.
What? Ale co oni mają? Skąd oni mają łącze, że oni w ogóle na limit patrzą?
你一箱。
No po antenach rozsiane po blokach.
Przecież to...
Pomontowane na blokach mają swoje anteny.
No ale przecież nikt tak nie daje. Żadna, żadna lokalna firma nie daje, chociaż nie, moja stara dawała. <clears throat> To byli, ale to były buraki.
No to właśnie buraki są ta firma, o tym mówię, nie?
Ty widziałeś, jakie u mnie łącza dają? Po jeden giga za kurde.
No, widziałem, widziałem.
Teraz już chyba jeden giga dają za, nie wiem, za stówę. I tak powinno być, a nie kurde. Dziadostwo jakieś w tej Polsce naprawdę. O, gwiazdka za służbę dostałem, zajebiście. Czuję się teraz gwiazdorem. No tu się nie da.
No, przeczytałem tą umowę, co oni mi dali, to tak wiesz, uśmiechnąłem się do tej pani i pokazałem, wiesz, twarzą w twarz tą umowę, a tam napisane wyraźnie, że po przekroczeniu e, tam limitu w ramach e, tej usługi bez limitu, nie?
No.
Znaczy po przekroczeniu tam pewnej wartości, coś tam, coś tam, coś tam, e, internet jest dostępny w całej Polsce, tam praktycznie, czy coś w tym stylu, ale pięć na pięć, nie?
Mm.
pięć kilo na pięć. Wysyłanie, pobieranie. Kurde, to wiesz, pierwszą lepszą stronę internetową w wersji mobilnej odpa- od, odpalałbyś przez minutę albo dwie.
Mm.
<laughs> Ale jest bez limitu, nie?
Nie, aj, nie było go tutaj. Myślałem, że stoi za rogiem. W Żyrardowie przy lesie gdzieś sto metrów pewnie nikt z was nie wiem, gdzie to jest jakiś Żyrardów przy lesie. No ja na pewno nie wiem, gdzie jest Żyrardów przy lesie, coś. Boże, kto dał ten?
Żyrardów to nie jest przy Warszawie?
No nie wiem. To mi ktoś mi podniósł jakimś dziwnym tym. Ludzie naprawdę, jak wy używacie takich optyk, to ja się nie dziwię, że wy tak później gracie. Ząbka podniosłem. <clears throat> Mimo że jakieś kablówki u siebie. No, jak mieszka pod lasem, to nie ma kablówki. Ludzie, kablówki to macie w wielkich blokach. Nigdzie indziej nie ma kablówki. Mnie też to czasem dziwi. Ludzie myślą, mieszkają w bloku całe życie i myślą, że kuźwa wszędzie jest kablówka. Kablówka jest tylko i wyłącznie w blokach. Nie wiem nawet, czy na,
No ja mam taki problem, że mam trzysta metrów do bloków, nie? trzysta metrów i tyle mi brakuje jakiegoś kabla albo coś w tym stylu.
w żadnych domkach, na żadnych osiedlach mniejszych, czy jakichś kamienicach, nawet kilkupiętrowych, nie robią kablówki.
Wiesz, chciałem nawet iść na układ, byłem w spółdzielni mieszkaniowej, nie? I tam z tą firmą rozmawiałem, co tam internet dostarcza, żeby na przykład specjalnie dla mnie, nawet za opłatą, jakbym w stanie byłbym im zapłacić nawet, e, żeby postawili antenę, nie?
No.
Na bloku do tego internetu, który oni tam mają i żeby mi puścili po bezprzewodówce te trzysta metrów.
No.
To, co ci, co ci mówiłem wtedy.
No, oni co na to?
No i kurde, stwierdzili, że im się nie opłaca dla jednej osoby.
No tak, no bo ich, ale no to, to wiesz, to prędzej ty byś musiał swój sprzęt kupić, czyli antena tysiąc pięćset. <clears throat> Mnie to trochę zastanawia, bo u nas prawie całe miasto jest na WiMAXie puszczone, nie?
Mhm.
I praktycznie gdzie byś nie chciał, to jest taka firma, która wiesz, na całe miasto. Ja miałem na kamienicy postawione w centrum antenę i tu gdzie mieszkam też postawili swoją antenę. Te anteny teraz chyba pięćset złotych kosztują. A siedzibę mają pięć kilometrów dalej, rozumiesz? I te anteny po całym mieście mają rozsiane.
Mhm.
Kilka tych takich nadajników głównych, wiesz, gdzieś na Politechnice, na czymś tam.
Właśnie, masz ciekawe pytanie z czata. Jak to z twojej perspektywy z dwoma komputerami, z poborem prądu jest?
Jakie? No nie wiem, ja płacę za prąd, jak nie mam ogrzewania, płacę dwieście złotych, ale nie płacę za gaz. Więc nie wiem, bo nie wiem ile się za gaz płaci normalnie.
Nie no, światłowodu mi nie pociągnął, nawet to osiedle z blokami nie ma, nie ma też światłowodu. Chyba.
Co ty, u nas całe Gliwice na światłowodach, już po prostu wszędzie te światłowody dali.
Chociaż nie, drugie osiedle z drugiej strony ma światłowody. Bo ja mam taką sytuację, że mam tak pod laskiem, przed sobą mam jakieś trzysta metrów takie osiedle bloków, nie? Takich bloków dużych, nie?
No.
dziesięć, piętnaście, dziesięć, dziesięć plus pięter. Dalej znowu jest las.
A nie może ci ktoś, kurde, z tego osiedla? Ile masz to metrów do tego osiedla?
No, z trzysta metrów dokładnie, w linii prostej.
A nie mogę ci po prostu sieci Wi-Fi postawić? Ktoś, weź się tam dogadaj z kimś z bloku. Niech ci router postawi.
No właśnie, <laughs> też tak myślę nad tym.
Nie, naprawdę. I sobie antenę z, w, w kompie zrób mocną, taką, co się na Allegro kupuje za trzysta złotych czy coś, to będziesz zbierał z, z dziesięciu kilometrów Wi-Fi wszystkie. <clears throat> Wiesz, o co chodzi?
No, myślę nad tym, myślę nad czymś takim, wiesz, cały czas kombinuję.
Po prostu zwykłe Wi-Fi z kimś sobie. Na trzysta metrów nie potrzebujesz nic więcej. No może nie zwykłe, no ale jakiś, wiesz. Weź tam na Allegro czy na Elektrodzie się dowiedz, co to trzeba. Może jakiś nadajnik i odbiornik kierunkowy i koniec.
Wiesz co, ja widzę ten, yy, widzę najwyższy budynek w mieście, w Szczecinie, z okna, nie?
Nie no, bez ogrzewania ludzie dwieście złotych. Z ogrzewaniem płacę teraz czterysta złotych.
Jak skierować antenę w ten wieżowiec.
Co widzisz? No.
<laughs> Wiesz, jak otworzę okno, to widzę katedrę, wieżę katedry, na której też jest Wi-Fi i widzę biurowiec P Z M-u, nie?
Hmm.
Polskiej Żeglugi, Żeglugi Morskiej, tam też jest Wi-Fi.
Nie no, ale wiem jak to jest. No nie wiem, w Gliwicach jakoś mi się tak udało, że w tych Gliwicach po prostu jest dużo sieci. Jest kilka takich lokalnych i kilka takich, i te lokalne, szczególnie gdzieś tam w centrum, czy też właśnie na obrzeżach osiedla, to już w ogóle są dobrze, nie? Ale jest kilka takich naprawdę, wiesz, sieci, które po, połowę miasta mają i one, wiesz, jest jakaś konkurencja. U mnie na klatce schodowej, mimo że mieszkam na, wiesz, na najgorszej dzielnicy na ten, no to chyba trzy firmy, firmy się reklamują. Dzisiaj widziałem nową naklejkę, nie? No nie, no ludzie, co jak mu zrobiłem z tym typem.
No, u mnie dochodzi tylko Netia i Tepsa, nie?
Siema, grafik, pad grafik.
Gliwice, miasto cygan.
Boże, jak na dworze jest jasno na tej mapie. To się po prostu aż nie mogę. Shibosy double kill. Oj, ale mnie pojechali.
Ludzie piszą, piszą te swoje internety, no to jest fakt, ale to wiadomo, jak ktoś mieszka gdzieś w jakimś mieście, powiedzmy, w którym są same bloczki czy coś, wiadomo, że ma dobre, nie? Jak ktoś mieszka dwa kilometry od centrum, czy tam trzy przy samym lesie, przy granicach miasta, no to wiesz.
Mm. Albo jak mieszkasz tam, gdzie Google Fiber jest. W Stanach mają bardzo słaby internet, wiesz? Wynika to z tego, że oni nie wiedzą, co to jest prędkość internetu. Nie mają, nie mają pojęcia w ogóle, wiesz, o prędkości nic, więc nie ma czegoś takiego w reklamie, że jest prędkość, nie wiem, pięć megabitów, sto megabitów albo coś, wiesz?
No.
Więc i mają bardzo, bardzo słabe te internety. Praktycznie no nie jesteś w stanie się dogadać, mówiąc o czym na przykład ja potrzebuję niski ping, bo nie wiem, bo gram w gry i łączę i dam, nie wiem, sto megabitów, wiesz, powiesz, w ogóle nikt nie będzie wiedział, o co chodzi. Nawet w sklepie, wiesz, co to dostarczają. Nie ma czegoś takiego jak sieci jakieś, wiesz, osiedlowe czy coś takiego.
U mnie dla przykładu zbudowali niedaleko osiedle domków jednorodzinnych, ale takie, wiesz, willowe, nie? Nie wiem, tych domków tam setki, kurde, stoją, całe, całe osiedle nowe, które, kurde, chyba z satelity nawet widać, czy coś, wiesz, kilkanaście nowych ulic i tak dalej.
Mm.
Wyobraź sobie, że wszyscy mają dziesięć na jeden w standardzie <laughs> i nie więcej.
Mm. Widzisz.
No, tak to czasem jest, wiesz. Ja teraz będę ten, będą w naszym kamienicy, to chyba mówi koleś z mojej sieci, mówi, że pierwszy raz w Gliwicach coś takiego będzie. Będziemy robić, wiesz, antenę zbiorczą, nie? I powiedziałem, żeby tak zrobili i to nas będzie kosztowało, jako wiesz, kamienicę całą dwa i pół tysiąca złotych, że z każdego mieszkania będzie razem z anteną puszczony kabel do tego.
Mm.
Będzie puszczony kabel internetowy na, yy, na poddasze. Nie? Do jednej skrzynki. I teraz jeśli będzie ktoś chciał z internet sobie, wiesz, kupić, to go tylko tam na, wiesz, na poddaszu podłączą yy, do routera mu kabel. Czaisz, o co chodzi?
No, no.
I koniec. A jak będzie chciał zmienić dostawcę internetowego, to po prostu przełączy do innego routera, mu przełączą kabel, bo tam będzie więc więcej tych routerów od różnych dostawców. Więc nie masz czegoś takiego, że o, zmienić dostawcę, no to ale tak, to muszą kabel ciągnąć, musi instalator przyjść, wiesz, tego typu rzeczy, tylko po prostu tylko po prostu kabelek hops i już jesteś w innej sieci, nie? Co o tym myślisz, Brodaty?
Też dobry pomysł. Ja mam coś takiego u siebie, że idę do sklepu, nie?
Czy ty...
Mijam skrzyżowanie i tak patrzę, taka puszeczka, wiesz, biała z napisem T P, taką pordzewiała cała i sobie wyobrażam, że przez to cały YouTube idzie mój. <laughs> Jeszcze na drewnianym słupie gdzieś.
Ajaj.
Ja też na tą Neostradę nie narzekam, bo ona ani się nie rozłącza, ani nie ma jakiegoś strasznego pingu, czy nie ma jakichś spadków, wiesz, transferu, czy coś, jest stabilnie. Tylko jest bardzo wolno. Jak na dzisiejsze czasy.
Czy duży mam czynsz za mieszkanie? Ja płacę za sześćdziesięciopięciometrowe mieszkanie w wysokim standardzie z opłatami w Lublinie dwa tysiące złotych, trzy pokoje. Nie no, ja płacę czterysta złotych i to jeszcze po tym, jak sam go zwiększyłem o dwieście, żeby nam się fundusz remontowy szybciej zbierał. Normalnie to płaciłem dwieście złotych za czynsz. W tym woda oczywiście. Standard mam taki, jaki se zrobię. Na razie nie mam łazienki ani kuchni. Aj.
Hmm.
No, bez problemu byłbym w stanie, wiesz, wydać wszystko, co z- tam z YouTube'a idzie, zarobek miesięczny czy dwumiesięczny na właśnie jakieś podłączenie lepszego neta. Nie ma z tym problemu.
A co byś za takie moje jeden giga na przykład na sto pięćdziesiąt, stary? To byś pakował dziesięć filmów dziennie później?
Na wszystkich materiałach, każde intro z reklamą, potem na wszystkich live'ach, <laughs> co dziesięć sekund.
Mm. O, i granatem dostałem, no.
Ale jest, jest jedna gra, którą mogę odpalić na live'ie na tym moim necie. Jedna. I będzie dobrze wyglądać.
Jaka?
Binding of Isaac.
Karty. Jak? Binding of Isaac, tak? A możesz tego odpalić?
Isaac.
A nie możesz Hearthstone'a odpalić? Też możesz.
Nie umiem w to grać.
Widzisz, z Matim się musisz umówić. Czy my już kończymy ten serwer przypadkiem? Do czterystu, nie? Nasz team chyba wygrywa.
Drugi raz się ten sam typ, typier zabija. Jakiś Maciek czy tam Michał.
Jaj, kurde, jeszcze słyszałem właśnie, że coś tam strzela z przodu, a nie wiedziałem, gdzie ten koleś się skrył. Robin Pipe siedemdziesiąt na trzydzieści. Czy miałem jakiś problem z B F cztery? Nie, nie miałem. No tam miałem takie problemy wcześniej, że coś mi tam nie działało.
No, ty masz ile tam uploadu?
Jaj.
pięć mega?
Ja mam teraz piętnaście, wiesz?
Ja mam zero przecinek osiem. <laughs>
No widzisz.
To trochę brakuje.
No, moi drodzy, Butterfield dobiega końca. Jeszcze zobaczymy planszę wyników. Czy sąsiedzi nie słyszą czasem mojego wololo? Nie, w kamienicy to nie są takie stropy, żeby było słychać cokolwiek, moi drodzy. No udało nam się jakieś drugie miejsce zająć. Nawet kill ratio nie takie kurde najgorsze. Zazwyczaj mam kurde koło jeden. jeden jeden. Za to Robin Pie ładnie tu wyrwał. No. No nic, moi drodzy. Kończymy tego Butterfielda.